Matematyka to nie tylko liczby i wzory, ale przede wszystkim sztuka abstrakcyjnego myślenia, która otwiera przed dziećmi drzwi do wielu dziedzin życia. Rozwija logiczne myślenie, uczy rozwiązywania problemów i pobudza kreatywność. Dziecko, które zaczyna przygodę z matematyką, osiąga lepsze wyniki w szkole, staje się bardziej kreatywne i innowacyjne, a także zyskuje pewność siebie i wysoką motywację do nauki. Zajęcia z matematyki dla dzieci to idealne rozwiązanie, by twoje dziecko pokochało ten przedmiot. Kształtują umiejętności matematyczne w sposób przyjazny i angażujący, rozbudzają ciekawość świata i budują pewność siebie. Dzięki nim matematyka może stać się fajna i przyjemna, a doświadczeni nauczyciele, prowadzący zajęcia w atmosferze zabawy, zachęcą do odkrywania matematycznych tajemnic. Jeśli zastanawiasz się, gdzie znaleźć idealne zajęcia z matematyki dla Twojego dziecka, serwis w w w kropka pozalekcyjne kropka info oferuje szeroką ofertę w Twojej okolicy. Możesz wyszukać zajęcia dostosowane do wieku i umiejętności Twojego dziecka, porównać ceny i opinie innych rodziców. Nie czekaj dłużej, zapisz swoje dziecko na zajęcia z matematyki i otwórz przed nim szerokie możliwości edukacyjne i zawodowe. Matematyka to klucz do sukcesu w szkole i życiu. Czy.